Witam, z tej strony Dortox, a to kolejny odcinek z LEGO The Hobbit. I w tym odcinku oczywiście eksplorujemy sobie Śródziemie, ale chciałbym jeszcze na samym wstępie opowiedzieć sytuację, która wydarzyła mi się podczas ostatniego nagrywania, gdyż wykonałem sobie misję wchowanego. Tam pokażę kawałek filmiku z tej misji, żeby było wiadomo, o co chodzi, więc tą misję nie udało mi się zrobić w poprzednim odcinku i podczas nagrywania właśnie sobie ją wykonałem i tam nic się jednak nie zlagowało. Wszystko było dobrze, po prostu trzeba było odnaleźć jeszcze jedną osobę. No i odnalazłem tą osobę i za wykonanie zadania otrzymałem mitrilowy klocek. No i później przeszłem sobie przez ten most i zaczęła się misja, która jest tutaj. A dlaczego jest tutaj? A dlatego, że zaczęła się misja, gdy przechodziłem przez ten most i wykonałem tą misję. Szczęśliwy, zapisałem sobie, wyłączyłem grę, wchodzę w program do nagrywania, włączam i co się okazuje? Nagrał mi się sam dźwięk. Sam dźwięk i czarny obraz w tle. Normalnie myślałem, że mnie trafi coś, ale uspokoiłem się, powiedziałem sobie, że nie dam za wygraną programowi do nagrywania i że uda mi się nagrać ten odcinek jeszcze raz. No na pewno będzie mniejsza przyjemność z gry, no ale przynajmniej zobaczycie, jak przechodziłem tą misję. I teraz dajemy sobie, rozgrywamy ponownie.
The company took shelter for the night in the deserted ruins of a farm.
I oto ta misja, która mi się nie chciała nagrać.
Why this farm was deserted, seemingly in great haste, proved a mystery. However, it was certainly no small thing that destroyed the farmhouse.
We'll camp here for the night.
I think it would be wiser to move on. We could make for the Hidden Valley.
I will not go near that place.
We have a map that we cannot read. Lord Elrond could help us.
I do not need their advice.
Everything all right? Gandalf, where are you going?
I've had enough of dwarves for one day.
Is he coming back?
What's the matter?
Trolls.
Idzie troll. Postać, którą będę musiał pokonać.
They're going to eat them. We have to do something.
As our official burglar, we thought you might like to look into it.
I'm not afraid. I'm up for it. Are you sure this is a good idea? It's perfectly safe.
I sami przekonacie się, czy pokonać ją będzie tak samo,
I'll be right behind you.
Yes.
czy w taki sam sposób trzeba będzie ją pokonać
And blimey, if it don't look like mutton again tomorrow.
jak w filmie.
Quit your griping.
Więc zaczynamy rozgrywkę w tej misji.
These ain't sheep. These is fresh nags.
I tych czaszek, co ukazała mi się właśnie liczba 1 na 5, zbierać nie będę, bo poprzednio zbierałem i uzbierałem 4 na 5 i jedno było do zdobycia dzięki specjalnej postaci, a na razie nie zamierzam używać specjalnych postaci.
Who's that?
Być może zrobię to później, a na razie potrzebujemy postaci z łukiem, taką jaką jest Kili. I skradamy się dalej,
Just needs a sprinkle of squirrel dung.
żeby uwolnić nasze konie. Są dwa konie.
I hope you're gonna gut these nags.
Tu widzę,
I don't like the stinky parts.
że będzie potrzebna wędka, którą ma Bilbo. I za chwilę właśnie użyję tej wędki. Mamy rybę. Nie wiem po co akurat w tym... A i coś jeszcze mamy. Jakiegoś kraba. I teraz pewnie trzeba będzie użyć tego kraba, czy raka, czy jak to zwał, tak zwał. Trzeba będzie go tam rzucić i odwrócić uwagę trolla. Właśnie tak.
Well, that's lovely, that is.
Gdy się odwrócił, to mogę sobie podejść i uwolnić pierwszego konia.
Got floating. The favour.
O, tam jeszcze widzę, że złoto jest ukryte w skrzynkach.
Raczej nie trzeba czytać informacji, bo wiadomo, o co chodzi. A raczej nie. Dobrze, może lepiej przeczytajmy. Potrzeba postaci z łukiem. Tu jest postać z łukiem, ale na drugim końcu. Na drugim końcu mapy. Idzie szybciej. Idziemy, idziemy szybciutko. Nie ma czasu. Dobra, może strzelę sobie z dystansu. O, jeszcze raz. I jeszcze raz. Do 3 razy sztuka. I jest pierwszy koń, którego udało mi się uwolnić.
I'm starving. Are we having horse tonight or what?
No to pozostał jeszcze jeden koń do uwolnienia.
Oh, me guts are grumbling. I've got to snap on something. Shut your cake up. You'll eat what I give ya. Everything tastes the same. Everything tastes like chicken.
Tu się pokazała jakaś,
Except the chicken. What tastes like fish?
nawet nie wiem jak to nazwać, jakiś uchwyt. Nie wiem, czy mam postać odpowiednią, ale jak widać nawet nie trzeba specjalnej postaci, żeby się przedostać. Pewnie kolejna rzecz, która odwróci uwagę troli. I właśnie po cichutku, pomalutku zmierzam do
That is beautifully balanced, that is.
naszej ostatniej zguby, która wpadła w tarapaty. I oczywiście za chwilę ją uwolnimy. Jeszcze raz. No i dobrze. I proszę bardzo.
Whoa! Blimey! It's got arms and legs and everything!
What is it?
I'm a burglar. Hobbit.
A burglar, Hobbit?
Can we cook him?
We can try.
Drop him! You what?
I said, drop him.
Dobra, i teraz trzeba pokonać trolle. Być może jest to ostateczna rozgrywka. I po tej rozgrywce skończy się ta misja. Już nie pamiętam, co trzeba było tutaj zrobić. A tam się coś świeci. Być może trzeba to rozwalić. Oj, coś się buduje. Dobra. Dobrze jest. Szybko, żeby mnie nie zabił. Aha, i teraz pewnie trzeba się połączyć i zaatakować wspólnie. No już chyba pierwszy z głowy. Pozostały jeszcze dwa trolle. I tu już drugi troll został oszołomiony. Pozostał jeszcze jeden. Już widzę cel, ale we mnie rzuca jakimiś przedmiotami. No, o co chodzi?
No i chyba to już wszystko w tej misji.
Lay down your arms, or we'll whip his off.
Udało się pokonać trolle, a jednak trolle żyją. Bo je nie zabiliśmy, ale oszołomiliśmy. I to jeszcze nie koniec potyczki z trollami, które sobie grillują naszych bohaterów.
Don't bother cooking it.
Z tego co pamiętam z filmu, zapiszę sobie.
They should be sauteed.
Z tego co pamiętam z filmu, to na trolle działa słońce.
Brings That does sound quite nice.
I gdy pojawi się słońce na niebie, trolle zamieniają się w kamień.
Thorn ain't far away. Let's get a move on. I don't fancy being turned to stone.
Dobrze, potrzebujemy kogoś ze strzałami, ale strzał nie ma, ale mamy taki przyrząd.
Wait! You are making a terrible mistake. I meant with the seasoning.
What do you know about cooking, dwarf? Shut up. Let the Burger Hobbit talk.
Dobrze, mamy. Przyda się łopata.
The secret to cooking dwarf is
Come on, tell us the secret.
Yes. The secret is to skin them first.
Dobrze, pierwszy. Już dwóch mamy uwolnionych. A i tam trzeba zanieść to pokrętło, czy coś takiego.
Tom, get me filleting knife. What a load of rubbish! I've eaten plenty with their skins on.
No i kręcimy, kręcimy.
Scotch I say, boots and all.
I tu chyba będzie uwolniona trzecia postać.
Right.
To jeszcze zostały dwie postaci.
Nothing wrong with a bit of raw dwarf. Nice and crunchy.
No to bierzemy łuk i strzelamy.
Not that one. He's infected. Yeah, he's got worms in his tubes. In fact, they all have. They're infested with parasites.
Idziemy, idziemy i tam pewnie będzie cel.
Got parasites as big as my heart.
Dobrze widzę.
Yes, I'm riddled.
What would you have us do?
Jeszcze sobie zeszczelimy.
Let them all go?
Well,
You think I don't know what you're up to? This little ferret is taking us for fools.
Dobra, spróbuję rozwalić.
No to dobrze, idziemy. I trzeba będzie coś zbudować. Szybko, szybko, żeby nie tracić czasu. No, gazu. Oczywiście budowanie. Przyspieszę sobie i budujemy. Oj, rozłączyłem. Dobra. Jeszcze raz. Dobrze. Lepiej się zastanowić i poczekać, niż od razu naciskać i zrobić błąd, bo wtedy traci się kilka tysięcy monet. A tak jak się poczeka, to można nie stracić aż tyle. Dobrze, zbudowaliśmy jakąś maszynę, jakąś zjeżdżalnię
Dawn will take you all!
i przybywa Gandalf.
Who's that? No idea.
Dobra, co muszę zrobić? Aha, użyć potężnej mocy różdżki Gandalfa i odsłonić światło, które zamieni w kamień te podstępne istoty. Właśnie fajnie, że też motywy z filmu są zastosowane w grze. No może nie identycznie jak w filmie, ale jest dobrze. Oj, 17%. Mamy jakiś skarb? Oj, mamy. Nie, nie mamy. I oczywiście mamy odblokowane wydarzenia na naszej mapie Śródziemia. Nowa lokacja. Jak nowa lokacja, to pewnie nowe klocki. I kontynuujemy nasz tryb fabularny.
Bathed in the light of dawn, three stone trolls stood in the camp as though they had been there forever. Bilbo gazed in wonder as the party ventured forth in search of the trolls' hoard.
No i właśnie jesteśmy w nowym biomie. Gra się zapisała. Mam nadzieję, że ten odcinek też się dobrze zapisze i nie będzie żadnych problemów. Dobrze, jesteśmy na nowej mapie. Tu jest most, przez który przechodziliśmy. My jesteśmy tutaj. Może przejdziemy się do tego klocka i zaliczymy go. Jeszcze tu jest schemat. Oczywiście schematy by się przydały. Tak jak zawsze. No ale żeby zrobić coś z schematów, potrzeba najpierw klocków. I tu jest pierwszy klocek i tu jest przeźroczysty. Oj, jakieś krety. Podejrzewam, że trzeba będzie zabijać się na czas. Właśnie. Jeszcze 8. Szybko, szybko. 7. 6. Gdzie jesteście, krety? Jeszcze 4, 20 sekund. 3. Czy zdążę? Uwaga! I ostatni kret zostaje pokonany i dzięki temu zdobywam klocka numer 8. Tu mamy jakiś pytajnik i jakąś grotę. Tu się nie da wejść.
Here.
No ale zobaczymy, być może uda się coś z tej misji wykonać.
Have you got a moment? I bought a nice little retirement cave for my old uncle. He said that orcs use the place as some sort of hideout. So I'm thinking, since they don't like light very much, that if we lit up every corner of the cave, it should put his mind at ease.
Podejrzewam, że do tej misji będzie potrzebna laska Gandalfa.
You got a match?
Mamy instrukcję. A, krzesiwa, czyli będzie potrzebny Bilbo. A jednak nie. Jest jakaś postać, która potrafi rozpalać ogień. A już wiem chyba jaka. A może jakiś specjalny przedmiot. Aj, źle. Jeszcze raz.
Niestety nie mam wymaganego przedmiotu. Podejrzewam, że postać sama potrafi odpalać ogień. Czyli ta misja zostaje odłożona na później. A tu mamy jakieś konstrukcje nad wąwozem. I coś się błyska. Ciekawe, czy tam można. Nie można. Ale widzę tam jakąś drogę i pewnie jakiś most będzie potrzebny do zbudowania. Dobra, nie da się wejść, to może Gandalf coś poradzi. Dobrze, mamy jakiś nacisk. No to idziemy. Trzeba zdążyć i kręcimy. Kręcimy i być może otworzymy wrota, w których będzie schemat. No szybciej, szybciej. Dobrze i... O, ho, ho, to poznałem właśnie coś tak drą. Słychać to tak dobrze jak u mnie? Jak się drą krasnoludy? Z przerażenia? Dobrze. Oj, następne coś jest. O, ho, ho. Jakaś złożona. I potrzebne pewnie będzie ostatnie lustro, żeby odblokować schemat. Jest schemat numer 4. Będę mógł go wykonać, bo mam dużo klocków mitrylowych. Spokojnie już wychodzimy na powierzchnię. I jeszcze ciekawi mnie to coś na górze. Być może będzie jakaś droga na szczyt. A tu są nasze kreciki.
Widzę wejście na górę. Tu jest jakaś wymiana.
If you're in the mood to change your jetting mood, then drop your swag in me bag.
Potrzebujemy tego, tego i jeszcze...
It'll make you feel good.
I chyba otrzymamy miedź. Nie. <laughs> Dobra. Chodźmy na szczyt. Bo jestem ciekawy, do czego służy ta instalacja na tym wąwozie. Tu są cele. Pewnie będzie trzeba strzelać w to miejsce.
How do I get over there?
No, a to wszystko wiadome. Dobrze. Bierzemy postać chyba tą i patrzymy się na krzaki, które wskazują kolory potrzebne do odblokowania tego mostu. Tu jest czerwony, a tu też zielony.
How do I get over there?
Jeszcze jeden. No i chyba... O, właśnie. Powstał most, który... Ciekawe, czy coś ciekawego nam tutaj pokaże. Widzę pytajnik. Widzę pytajnik, ale myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.